Przestań się okłamywać. Jeśli on kładzie telefon ekranem do dołu, to nie jest szacunek dla twojej obecności. I to na pewno nie jest dbanie o prywatność. Ten jeden ruch ręką to odruch więźnia, który ukrywa kontrabandę przed strażnikiem. Twój żołądek o tym wie, dlatego się ściska, prawda? Dzisiaj udowodnię ci, że to, co leży na stole, to nie jest telefon. To dowód na jego podwójne życie, którego ty nie masz prawa widzieć. Znasz ten dźwięk. To głuche, plastikowe stuknięcie o blat stołu. Siedzicie przy kolacji, może oglądacie serial. Wszystko wydaje się normalne. On się uśmiecha, pyta, jak minął dzień, nalewa wino. Scena jak z romantycznego filmu. Ale jest jeden moment, który burzy ten obraz. Jeden mikroskopijny gest, który on wykonuje za każdym razem bez wyjątku. Odkłada telefon. Ekranem do dołu. Zawsze. W ułamku sekundy, zanim twoja logika w ogóle zdąży zareagować, twoje ciało już wie. Czujesz ten nagły, zimny skurcz w żołądku. To nie jest ból. To alarm. Czujesz, jak krew odpływa ci z twarzy, a twoje serce przyspiesza, choć przecież nic się nie stało. Wtedy włącza się twój racjonalny umysł, ten głos, który został wytresowany przez lata jego manipulacji. Zaczynasz się karcić w myślach: przestań, jesteś przewrażliwiona. On po prostu nie chce, żeby powiadomienia nas rozpraszały. Szanuje nasz czas. Nie bądź tą zazdrosną, toksyczną kobietą, o których on tyle opowiadał. Przełykasz ślinę, wymuszasz uśmiech i wracasz do rozmowy. Ale twój żołądek nie kłamie. Ten ucisk nie znika przez całą noc. Dlaczego? Bo twoja intuicja, ten pierwotny system radarowy, który ewoluował przez tysiące lat, żeby chronić kobiety przed drapieżnikami, właśnie wykrył zagrożenie. Twój organizm wie coś, czego twój umysł boi się przyznać. To, co on nazywa prywatnością, w rzeczywistości jest bunkrem. W tym materiale nie będziemy mówić o zaufaniu, bo w relacji z drapieżnikiem zaufanie jest słabością. Dokonamy sekcji zwłok jego zachowania przy telefonie. Udowodnię ci, że ten kawałek szkła i metalu, którego on strzeże jak cerber, nie jest narzędziem komunikacji. Jest portalem do rzeczywistości, w której ty jesteś tylko opcją. Musimy zacząć od obalenia największego kłamstwa, które on ci sprzedał. Kłamstwa o prawie do prywatności. Narcyz ukryty i każdy typ toksycznego partnera używa tego hasła jak tarczy. Ale spójrzmy na to okiem behawiorysty. Na chłodno. Człowiek, który nie ma nic do ukrycia. Człowiek spójny, lojalny, traktuje telefon jak przedmiot, jak klucze, jak portfel. Czasem leży ekranem w górę, czasem w dół.
To jest losowe. Czasem zostawia go na kanapie i idzie do łazienki. Czasem prosi cię: kochanie, odpisz mojej mamie, bo mam brudne ręce. Dla normalnego człowieka telefon to narzędzie ułatwiające życie. Dla narcyza telefon to czarna skrzynka samolotu, który właśnie płonie. Zauważ ten mechanizm. To nie jest świadoma decyzja, nad którą on się zastanawia. To odruch bezwarunkowy. Kiedy on wchodzi do pokoju, jego dłoń automatycznie wędruje do kieszeni, sprawdzając, czy dowód tam jest. Kiedy siada przy stole, telefon ląduje zawsze blisko jego dominującej ręki, zawsze w zasięgu natychmiastowego chwytu i zawsze, absolutnie zawsze, ekranem do blatu. To nie jest zachowanie kochającego partnera. To jest zachowanie strażnika więziennego pilnującego celi. Dlaczego on to robi? Ponieważ dla narcyza ukrytego telefon nie służy do dzwonienia. Służy do zarządzania jego zasobami. Tam, w tym małym urządzeniu, znajduje się jedyny dowód na to, kim on naprawdę jest. Tam są setki wiadomości od innych kobiet, nazywanych koleżankami z pracy. Tam są aplikacje randkowe ukryte w folderach systemowych. Tam jest historia wyszukiwania, która sprawiłaby, że zwymiotujesz z obrzydzenia. Ale najciekawszy dowód nie leży w telefonie, leży w reakcji jego ciała. Zrób kiedyś test. Zupełnie niewinnie przy obiedzie przesuń rękę w stronę jego leżącego telefonu, na przykład po to, żeby podać sól albo serwetkę. Nie dotykaj go, po prostu zbliż dłoń i patrz mu w oczy. Co zobaczysz? Zobaczysz mikropanikę. Jego źrenice się rozszerzą, jego mięśnie stężeją w ułamku sekundy. Jego ręka wystrzeli bezwiednie, żeby przykryć telefon, zanim jego mózg w ogóle pomyśli. Przez ten jeden moment maska spokojnego, opanowanego faceta spada i widzisz przerażone zwierzę, które boi się, że zostanie zdemaskowane. Dopiero po sekundzie on się reflektuje, cofa rękę, uśmiecha się sztucznie i mówi: o co chodzi? Chciałaś coś? Ten ułamek sekundy to prawda, reszta to teatr. To jest biologiczny dowód na to, że w tym telefonie jest coś, co zniszczyłoby twój świat, gdybyś to zobaczyła. Jego ciało reaguje tak, jakbyś sięgała po odbezpieczony granat. Bo w sensie emocjonalnym dokładnie tak jest. Przejdźmy teraz głębiej. Zostawmy na chwilę ten fizyczny ruch odwracania telefonu i przyjrzyjmy się czemuś, co jest jeszcze bardziej przerażające, a co prawdopodobnie ignorowałaś przez lata. Porozmawiajmy o ciszy. Czy zauważyłaś, że jego telefon jest dziwnie, nienaturalnie martwy? W dzisiejszym świecie telefony dzwonią, brzęczą, świecą się co chwilę. To normalne tło naszego życia. Ale jego telefon zachowuje się inaczej. Jego telefon milczy jak grób. Nigdy nie słyszysz dzwonka, gdy jesteście razem w pokoju. Rzadko słyszysz wibrację, a jeśli już, to jest ona stłumiona, jakby telefon był zawinięty w watę. On ma na to gotowe, logiczne wytłumaczenie, prawda?
Kochanie, cenię sobie spokój. W pracy mam taki hałas, w domu chcę się odciąć. Nie lubię być niewolnikiem technologii. Brzmi to tak dojrzale, tak szlachetnie. Może nawet podziwiałaś go za to na początku związku. Myślałaś, wow, w końcu mężczyzna, który nie jest uzależniony od Instagrama. Ale spójrz na ten paradoks okiem detektywa. Skoro on tak bardzo ceni wolność od technologii i spokój, dlaczego ten przeklęty telefon jest przyspawany do jego dłoni? Dlaczego zabiera ten wyłączony telefon ze sobą, gdy idzie pod prysznic? Dlaczego kładzie go na brzegu wanny? Dlaczego, gdy wstaje w nocy do toalety, zabiera go ze sobą, mimo że idzie tam tylko na dwie minuty? Człowiek, który chce odpocząć od technologii, zostawia telefon na ładowarce w salonie. Człowiek, który prowadzi podwójne życie, zabiera go wszędzie, bo ten telefon to nie technologia, to bomba zegarowa. Ta cisza to technika, którą nazywam cyfrowym bunkrem. Narcyz i każdy typ manipulatora doskonale wie, że dźwięk to ryzyko. Dźwięk przyciąga twoją uwagę. Dźwięk rodzi pytania. Wyobraź sobie, jest dwudziesta trzecia, oglądacie film. Nagle słyszysz dźwięk Messengera. To naturalne, że zapytasz, kto pisze o tej porze. To pytanie to dla niego śmiertelne zagrożenie. Musiałby wymyślić kłamstwo w ułamku sekundy, a narcyz, mimo swojej arogancji, woli unikać improwizacji. On woli kontrolować narrację. Dlatego wyłącza dźwięk. Dlatego wyłącza podgląd wiadomości na ekranie blokady. Znasz ten widok? Powiadomienie przychodzi, ekran się podświetla, ale zamiast imienia Kasia czy treści wiadomości widzisz tylko zimne, bezosobowe, treść ukryta lub wiadomość. To nie jest ochrona danych przed hakerami. To ochrona jego kłamstw przed tobą. On wie, że kątem oka mogłabyś zobaczyć imię, którego nie powinnaś widzieć. Ale jest w tym bunkrze coś jeszcze gorszego niż zdrada. Jest twoja samotność. To jest ten moment, który boli najbardziej. Siedzicie razem na kanapie, fizycznie, on jest pół metra od ciebie. Możesz dotknąć jego ramienia. Ale mentalnie? Mentalnie on jest na innej planecie. Widzisz to upiorne niebieskie światło ekranu odbijające się w jego martwych oczach. On skroluje, pisze, uśmiecha się do ekranu w sposób, w jaki już dawno przestał uśmiechać się do ciebie. Ty próbujesz coś powiedzieć. Opowiadasz o pracy, o planach, o czymś, co cię martwi, a on? Mhm. Ta. Słucham cię. Ale nie odrywa wzroku. Jego palce pędzą po klawiaturze. To zjawisko nazywa się phubbing, lekceważenie partnera przez telefon. Ale w wykonaniu narcyza to coś więcej. To jest demonstracja siły. On w ten sposób mówi ci bez słów: jesteś tutaj, jesteś bezpieczna, jesteś nudna, jesteś meblem w moim życiu.
Jesteś niezbędna do obsługi domu, ale moje prawdziwe życie, moja ekscytacja, moja uwaga, to wszystko jest tutaj, w tym pudełku i ty nie masz tam wstępu. Czujesz się wtedy bardziej samotna, niż gdybyś była w domu sama. Bo bycie ignorowaną przez kogoś, kogo kochasz, kto siedzi obok, to tortura psychiczna. To powolne wygaszanie twojego istnienia i on o tym wie. Co więcej, on czerpie z tego chorą satysfakcję. Twoja walka o jego uwagę, twoje proszenie odłóż ten telefon to dla niego paliwo. To dowód, że ma nad tobą władzę, że ty żebrzesz o okruchy, podczas gdy on rozdaje cały bochenek chleba obcym kobietom w internecie. Ta cisza telefonu to niespokój. To cisza przed burzą, która zniszczy twoje poczucie własnej wartości. Teraz musimy zrobić coś trudnego. Musimy wejść do jego głowy. Zastanawiałaś się kiedyś, co on tak naprawdę czuje, gdy patrzy w ten ekran? Dlaczego ten telefon jest dla niego ważniejszy niż ty, niż wasze dzieci, niż wasz wspólny czas? Ty patrzysz na telefon i widzisz narzędzie do kontaktu z bliskimi. On patrzy na telefon i widzi lustro, które mówi mu, że jest Bogiem. Musisz zrozumieć biologię mózgu narcyza. To jest umysł głęboko uzależniony. Nie od alkoholu czy narkotyków, choć często też, ale od substancji znacznie silniejszej, od zasilania narcystycznego, od bycia podziwianym, od bycia w centrum uwagi, od poczucia władzy. W prawdziwym życiu, w domu, z tobą, to zasilanie jest słabe. Dlaczego? Bo ty go znasz. Widzisz go rano, gdy jest spuchnięty. Widzisz go, gdy jest chory. Znasz jego wady, jego lenistwo, jego kłamstewka. Dla ciebie on jest po prostu człowiekiem, a narcyz nienawidzi być tylko człowiekiem. To dla niego nuda, to dla niego śmierć ego. Dlatego ucieka w telefon. Telefon to portal do świata fantazji, w którym on wciąż jest idealny. Każde powiadomienie z Instagrama to strzał dopaminy. Każde serduszko pod zdjęciem to dowód na to, że jest wspaniały. Każda wiadomość od koleżanki czy byłej partnerki to potwierdzenie, że jest pożądany. Tam, w tym wirtualnym świecie, on nie musi wynosić śmieci ani płacić rachunków. Tam może być szarmanckim księciem, ofiarą złej żony, ciebie albo intelektualistą. Może kreować dowolną postać, a obce kobiety będą to kupować i karmić jego ego. To, co on robi na tym telefonie, gdy leży obok ciebie w łóżku, to nie jest tylko zdrada fizyczna czy emocjonalna. To jest zarządzanie zasobami. Wyobraź sobie magazyniera, który robi inwentaryzację. On przegląda listę swoich kontaktów. Ta jest dostępna.
Tej nie odzywałem się miesiąc, trzeba wysłać zaczepkę, żeby nie uciekła. Ta jest nowa, trzeba ją urobić. A ta ty jest na miejscu, więc nie muszę się starać. To jest chłodna kalkulacja. On trzyma te wszystkie kobiety w telefonie na ławce rezerwowych. Nazywamy to orbitingiem lub hodowaniem haremu. Nawet jeśli on ich nie spotyka jeszcze, on potrzebuje ich obecności w telefonie. Potrzebuje wiedzieć, że jeśli ty jutro zepsujesz się, czyli przestaniesz mu służyć lub zaczniesz stawiać granice, on ma natychmiastową opcję zapasową, dlatego on tak panicznie broni dostępu do telefonu. Bo jeśli ty zobaczysz tę listę rezerwową, jego gra się skończy. Zwróć uwagę na jego twarz, gdy pisze. Czasem kątem oka możesz dostrzec ten specyficzny mikrouśmiech. To nie jest uśmiech radości, to nie jest śmiech z żartu, to jest duping delight, radość z oszukiwania. Pojawia się na ułamek sekundy. Kącik ust unosi się lekko w górę, a oczy błyszczą dziwnym blaskiem. On czuje dreszcz ekscytacji, bo robi coś zakazanego na twoich oczach, a ty o tym nie wiesz. Siedzi obok ciebie, pije herbatę, którą mu zrobiłaś i w tym samym czasie wysyła dwuznaczną wiadomość do innej kobiety. Ta świadomość, jestem taki sprytny, a ona jest taka głupia, że nic nie widzi, daje mu poczucie wyższości. To jest dla niego afrodyzjak. On czerpie perwersyjną przyjemność z ryzyka, z tego, że telefon leży na stole ekranem w dół, jak odbezpieczony granat. To ryzyko sprawia, że czuje, że żyje. Dlatego nigdy nie przestanie tego robić. Nie możesz go poprosić, żeby przestał. To tak, jakbyś prosiła heroinistę, żeby wyrzucił strzykawkę, bo ty czujesz się przez nią smutna. On wybierze strzykawkę. Zawsze. Telefon dla narcyza to jego system podtrzymywania życia. Ty jesteś tylko pielęgniarką, która ma dbać o to, żeby w sali było czysto. Ale to z maszyną, telefonem. On ma prawdziwą relację intymną. I to prowadzi nas do najgorszego momentu. Momentu, w którym ty nie wytrzymujesz. Momentu, w którym twoja intuicja przejmuje kontrolę i zadajesz to jedno pytanie, które burzy jego domek z kart. Co się dzieje, gdy próbujesz wejść do tego bunkra? Przygotuj się, bo to, co on zrobi, nie będzie obroną. To będzie atak nuklearny na twoją poczytalność. I teraz dochodzimy do punktu krytycznego. Do momentu, w którym bańka pęka. Wyobraź sobie tę scenę, bo pewnie przeżyłaś ją setki razy. Siedzisz obok niego. Twoja intuicja krzyczy tak głośno, że nie możesz już udawać, że nie widzisz. Widzisz, jak on uśmiecha się do ekranu. Widzisz, jak szybko chowa telefon, gdy wchodzisz. W końcu pękasz. Głos ci drży, serce wali jak młotem, ale zadajesz to jedno proste pytanie.
Kto do ciebie pisze o tej porze? Albo dlaczego tak nerwowo chowasz telefon? W normalnym, zdrowym związku partner mógłby być zaskoczony. Mógłby powiedzieć: o, przepraszam, kochanie, to tylko kolega z pracy. Zobacz. I pokazałby ci ekran, żeby cię uspokoić. Bo w zdrowym związku twój spokój jest ważniejszy niż jego duma. Ale ty nie jesteś w zdrowym związku. Ty jesteś na polu minowym. Co robi narcyz? On nie odpowiada na pytanie. On odpala bombę atomową. W ułamku sekundy jego twarz zmienia się z obojętnej w maskę wściekłości. Zaczyna się protokół Darvo. Deny, Attack, Reverse Victim and Offender. Najpierw zaprzeczenie. Co ty gadasz? Nikt nie pisze. Jesteś przewrażliwiona. On kłamie ci w żywe oczy, mimo że sekundę temu widziałaś powiadomienie. Robi to tak pewnie, że przez chwilę sama zaczynasz wątpić w to, co widziałaś. To jest pierwszy stopień gaslightingu. Potem następuje atak. I tutaj zaczyna się prawdziwy koszmar. Zamiast rozmawiać o jego telefonie, nagle rozmawiacie o twoim szaleństwie. On rzuca hasła, które mają cię zranić i uciszyć. Jesteś chora z zazdrości. Lecz się, masz obsesję na moim punkcie. Czuję się przy tobie jak w więzieniu, inwigilujesz mnie. Moja była nigdy mi takich scen nie robiła, tylko ty jesteś taka toksyczna. Zauważ, co on zrobił. To jest mistrzowska manipulacja. Temat rozmowy został zmieniony. Już nie rozmawiamy o tym, że on zdradza lub ukrywa coś w telefonie. Rozmawiamy o tym, jaką ty jesteś złą, kontrolującą kobietą. On używa słowa prywatność jak broni. Krzyczy o granicach, o zaufaniu, o szacunku, czyli o wartościach, które sam właśnie łamie. To się nazywa projekcja. On projektuje na ciebie swoje własne winy. To on jest toksyczny, ale oskarża o to ciebie. A potem następuje finał, odwrócenie ról ofiara-sprawca. On zaczyna grać ofiarę. Ja sobie żyły wypruwam dla tej rodziny, a ty mnie tak traktujesz? Nie mogę tego wytrzymać. Potrzebuję przestrzeni. I co on robi? Wychodzi. Trzaska drzwiami. Wychodzi z domu albo zamyka się w sypialni. Zostawia cię samą, płaczącą, roztrzęsioną w salonie. I co dzieje się w twojej głowie? Zamiast być wściekła na niego, ty zaczynasz czuć winę. Zaczynasz myśleć, Boże, może faktycznie przesadziłam? Może on ma rację? Może zniszczyłam wieczór moją paranoją? Wysyłasz mu es em es-a z przeprosinami, pukasz do drzwi, błagasz o wybaczenie. Przepraszasz go za to, że przyłapałaś go na kłamstwie. To jest ostateczne zwycięstwo narcyza. Nie tylko ukrył dowody, bo w zamieszaniu nie pokazał ci telefonu, ale jeszcze zmusił cię do uległości. Złamał twój kręgosłup moralny. A co on robi za tymi zamkniętymi drzwiami, gdy ty płaczesz pod progiem? On siedzi na łóżku, wyciąga telefon i znowu pisze.
Tym razem pisze do nowej ofiary. Moja wariatka znowu zrobiła mi awanturę. Nikt mnie nie rozumie tak jak ty. On używa twojego bólu, który sam wywołał, żeby zdobyć współczucie u innej kobiety. To jest cykl zamknięty. Jego telefon jest narzędziem zbrodni, a ty właśnie przeprosiłaś mordercę za to, że poplamił się krwią. Więc wróćmy do początku. Do tego dźwięku. Stuknięcie plastiku o stół, ekran do dołu, ściśnięty żołądek. Przez ten cały materiał próbowaliśmy zrozumieć dlaczego. Ale teraz na koniec musisz zrozumieć coś ważniejszego. Co z tym zrobić? Przestań szukać sposobów na budowanie zaufania. Zaufanie buduje się z kimś, kto gra w otwarte karty, z kimś, kto nie ma nic do ukrycia. Nie da się zbudować zaufania z kimś, kto prowadzi życie agenta wywiadu we własnym domu. Ten telefon leżący na stole ekranem w dół to nie jest tylko przedmiot, to jest symbol, to jest mur berliński postawiony na środku waszego stołu w jadalni. Po jednej stronie jesteś ty, starająca się, kochająca, otwarta. Po drugiej stronie jest on, zimny, kalkulujący, wiecznie głodny nowości. Musisz przestać słuchać jego słów. Jego słowa o miłości, prywatności i przyszłości są tanie. Są kłamstwem. Zacznij słuchać jedynego sojusznika, który nigdy cię nie okłamał, twojego ciała. Jeśli twój żołądek się ściska, gdy on bierze telefon do ręki, to znaczy, że jesteś zagrożona. Jeśli twoje serce przyspiesza, gdy on wychodzi do drugiego pokoju zadzwonić do mamy, to znaczy, że jesteś okłamywana. Jeśli czujesz się samotna, siedząc pół metra od niego, to znaczy, że jesteś sama w tym związku. Nie potrzebujesz hasła do jego telefonu, żeby znać prawdę. Jego zachowanie jest prawdą. Jego panika w oczach, gdy zbliżasz rękę, jest dowodem. Jego agresja, gdy zadajesz pytania, jest przyznaniem się do winy. Nie daj sobie wmówić, że jesteś wariatką. Nie daj sobie wmówić, że jesteś zazdrosna bez powodu. Twoja intuicja to superkomputer. Ona zebrała tysiące mikrosygnałów, jego spojrzenia, zmiany tonu głosu, te ułamki sekund ciszy i wydała werdykt. To jest drapieżnik. Nie ignoruj tego alarmu. Nie wyciszaj go lekami na uspokojenie ani winem. Ten alarm próbuje cię uratować. Spójrz dzisiaj wieczorem na ten telefon leżący na stole. Zobacz go takim, jakim jest naprawdę. To nie jest okno na świat. To jest lustro, w którym narcyz podziwia samego siebie, podczas gdy ty powoli znikasz. Nie znikaj. Zacznij patrzeć. Zacznij widzieć.
Jeśli dotrwałaś do tego momentu i czujesz, że opisałem twoje życie, jeśli czułaś ten ucisk w żołądku, o którym mówiłem na początku, chcę cię prosić o jedną rzecz. Nie musisz pisać całej swojej historii, jeśli się boisz, ale daj znak, zostaw ślad. Napisz w komentarzu jedno słowo: widziałam. Tylko tyle. Widziałam. Niech to będzie sygnał dla innych kobiet, że nie są same. I niech to będzie sygnał dla ciebie samej, że od dzisiaj przestajesz zamykać oczy. Że gra w chowanego dobiegła końca. Bo kiedy raz zobaczysz prawdę o tym, co on ukrywa w tym odwróconym telefonie, już nigdy jej nie odzobaczysz. I to jest początek twojej wolności.